Słucham tego na Spotify już parę razy, bardzo fajna piosenka. Zobaczmy, jak teledysk. Martinez, dziękuję za Prime. Po teledysku nie widziałem.
Witam, Grzegorz. Witam ciebie, Oskarze. Mam małe pytanie. Jakież to? Gdzie jesteś? Jesteśmy w...
twenty twenty club, club, club twenty twenty club, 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 club
Nie no, ten refren mi się w chuj podoba.
Club, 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 club twenty twenty club, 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 club twenty twenty. Ding dong, przyjechałem tu windą.
Ubrałem się sam, a nie z jakąś stylistką.
Wpadli po mnie na lotnisko. O I O, dajmy to na intro. Dzięki twenty twenty zarobiłem tu milion.
Ja milion.
I ja też milion. Wpadłem tutaj z mą familią. Mordo kurwa, to jest czwarty milion.
Na mordzie stank face. Pachnie jak sukces. Tyle typa chciało latać w moich butach i może koszulce. Swery dwadzieścia dwadzieścia se robimy sztukę hurtem. On God. Młodzież i wąsacz, kręci nas bomba, puchną nam konta, dobra. <laughs> Mimo że nie, ale spuchnie mi przez
twenty twenty club, club,
Czyli co? dwa tysiące dwadzieścia to jest nowa supergrupa, tak? No tak. dwa tysiące dwadzieścia y, to jest ten label i to jest nowa supergrupa i będzie płyta Club dwa tysiące dwadzieścia. W tym składzie, tak? O, OIO, CatchUp i Taco Hemingway.
Club twenty twenty club, club, club twenty twenty club, club, club.
Kogo ty, stary, słuchasz? A ty kogo słuchasz, Olowski? Weź to nam doraź jakąś, bo potrzebujemy właśnie kogoś, kto nam dobry głos muzyczny zapoda. Żebyśmy wiedzieli, co posłuchać na streamie. Chyba wszyscy z dwa tysiące dwadzieścia? Okej. Czyli, czyli taki Hotel Mafia. Gdzie on jest? Jest. No, nie napiszę.
Club twenty twenty club, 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 twenty twenty club, club.
Na W F stara tego
Ale nie Jurgen Hot, hity smażymy hurtem pod bity idą od OIO pod bity robimy burdel.
Pana mych kumpli.
Bit od keczupa płynąłeś na fali, a jesteś za burtą. Tyle jest dymu w tym jebanym studio, że mamy tu sufit, a bije pod chmurką.
Jak całe podwórko u.
Wychowany pod klatówką tu.
Głosek przepity wódką znów i chuj.
twenty twenty club, club, club twenty twenty club, club, club twenty twenty club, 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 club twenty twenty club, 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 club twenty twenty.
Dla mnie spoko, mi się podoba i ciekawe, co będzie dalej.